Szanowni Państwo, mieszkańcy Radzynia Podlaskiego, jesteśmy już w kolejnym tygodniu walki z pandemią koronawirusa. I co prawda w samym mieście nie ma ani jednego przypadku zarażenia koronawirusem, to jednak w kwarantannie domowej przebywa już 80 osób. Są to dane na dzień dzisiejszy. Jest to zjawisko, które będzie nam prawdopodobnie towarzyszyło przez kolejne tygodnie. Być może będą osoby, które będą wymagały pomocy, udzielenia im pomocy w postaci przekazania lokalu, w którym taką kwarantannę będą musiały odbyć. Dlatego też podjąłem taką decyzję wraz ze swoim zespołem, aby utworzyć takie miejsca. I na dzień dzisiejszy została podjęta decyzja przez powiatowego inspektora sanitarno-epidemiologicznego o dopuszczeniu 14 lokali, które są w zasobach miasta Radzyń Podlaski, z przeznaczeniem na utworzenie takich miejsc kwarantanny. Tych 14 lokali będzie mogło pomieścić około 80 osób. To jest bardzo ważna informacja. Jesteśmy w trakcie przygotowania kolejnych 4 lokali w postronnym miejscu, tak aby i dla kolejnych osób przygotować miejsce, gdzie będą mogli przejść kwarantannę. Dlaczego tak postąpiłem? Dlaczego takie działania podjęliśmy? Otóż przedstawiciele różnych instytucji zwracają się do nas z taką prośbą, aby w razie konieczności zabezpieczyć takie miejsca. Odpowiedzieliśmy więc pozytywnie na te wszystkie postulaty i oczekiwania. Oczywiście te miejsca, o których wspomniałem, które zostały już odebrane przez stację sanitarno-epidemiologiczną, są wyposażone w łóżka, pościel, koce, ale również środki czystości, również środki dezynfekcyjne, tak aby spełniały te kryteria, które są niezbędne do tego, aby rzeczywiście taka osoba mogła spędzić tam, czy grupa osób, aby mogła spędzić tam tą kwarantannę, 14-dniową kwarantannę. Oczywiście musieliśmy zainwestować. Zakupiliśmy prysznice łazienkowe, udrożniliśmy kanalizację. To dotyczy miejsca, które jest w pałacu, w pawilonie południowym skrzydła wschodniego, ale również przy ulicy Armii Krajowej numer 2. To są obiekty, które są po zespole szkół zawodowych. Na ten czas te obiekty zostały przeznaczone dla tych potrzeb. Oczywiście jest to kwarantanna tak zwana instytucjonalna, to znaczy Jeśli zabraknie miejsc na kwarantannę w ośrodku OHP przy ulicy Lubelskiej 25, wtedy służymy pomocą służbom sanitarno-epidemiologicznym i w porozumieniu oczywiście z panem starostą i sanepidem te obiekty oddamy do dyspozycji osób potrzebujących. Zaznaczam, są to miejsca przeznaczone na kwarantannę instytucjonalną. Chciałbym również poinformować Państwa o tym, że te wszystkie działania, które prowadzimy, mają na celu zapewnienie maksimum bezpieczeństwa dla naszych mieszkańców, przede wszystkim dla mieszkańców Radzynia. Ale cóż, jeśli zdarzy się tak, że będziemy wezwani do udzielenia pomocy komuś innemu, komuś z sąsiedztwa, również nie powinniśmy być na to obojętni. Są również podjęte przez nas decyzje, przeze mnie decyzje związane z przekazaniem środków pomocowych dla SPZOZ w Radzyniu, dla naszego szpitala, ale również dla pogotowia ratunkowego. Na wniosek dyrektora SPZOZ w Radzyniu Podlaskim przekazaliśmy do dyspozycji kwotę 30 tysięcy złotych na zakup środków dezynfekcyjnych i środków, które będą niezbędne dla normalnego funkcjonowania szpitala. To jest tak, aby zapewnić bezpieczeństwo i pracownikom szpitala, ale również pacjentom naszego szpitala. Natomiast kwotę 15 tysięcy złotych przekazaliśmy do dyspozycji pogotowia ratunkowego. Na ten sam cel, tak aby ekipy, które wyjeżdżają w teren, które wyjeżdżają do chorych, aby były w pełni zabezpieczone, aby mogli ci ludzie czuć się bezpiecznie. Wiem o tym od szefa pogotowia ratunkowego, iż bardzo wiele gmin pospieszyło z pomocą pogotowiu ratunkowemu, ale również, mam nadzieję, i naszemu szpitalowi. Nie możemy być na to obojętni, ponieważ jest to sprawa, która w tej chwili jest sprawą absolutnie zasadniczą, najważniejszą w naszej działalności. Czujemy się po prostu współodpowiedzialni za bezpieczeństwo mieszkańców Radzynia Podlaskiego, ale również osób, które przebywają w naszym mieście, a które być może będą potrzebowały takiej pomocy. Chciałbym raz jeszcze powiedzieć o osobach starszych i osobach niepełnosprawnych, które wymagają pomocy.
Otóż w najbliższym wydaniu naszego informatora miejskiego przekażemy po raz kolejny numery telefonów i adresy mailowe do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, którego zadaniem jest niesienie pomocy wszystkim potrzebującym i tym, którzy są naszymi podopiecznymi już od lat, ale również tym wszystkim innym osobom, które będą potrzebowały pomocy. Prosimy o kontakt z naszymi służbami, prosimy o kontakt z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, z Urzędem Miasta, a wtedy podejmiemy stosowne działania. Chciałbym powiedzieć również o tym, że ciągłą gotowość do niesienia pomocy deklaruje nam Wojska Obrony Terytorialnej. Ale jestem również w stałym kontakcie z policją i komendant Komendy Powiatowej Policji zadeklarował również pomoc, jeśli tylko taka pomoc będzie konieczna. Tak więc wszyscy potrzebujący, najsłabsi, nie są osamotnieni i nie będą osamotnieni. Zamierzamy w najbliższym czasie przekazać również bony żywnościowe dla wszystkich naszych podopiecznych, ale również dla tych spośród Państwa, którzy czują się osamotnieni, którzy potrzebują tej pomocy faktycznie. Prosimy o kontakt z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej bądź też z Urzędem Miasta i takie bony żywnościowe zostaną również i takim osobom najniżej uposażonym zostaną przekazane. To jest bardzo ważne również, że zostaną przekazane bony żywnościowe tym rodzinom, których dzieci uczęszczały do szkolnej stołówki na obiady, a te obiady były refundowane przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Ale nie dotyczy to tylko i wyłącznie tych osób. W tym szczególnym okresie taką pomocą chcemy objąć i inne osoby. Jednak te osoby muszą przekazać nam informacje na temat swoich możliwości finansowych. Czy na pewno są to osoby, które rzeczywiście potrzebują takiego wsparcia w postaci oczywiście tej pomocy żywnościowej. Chciałbym zwrócić się do wszystkich Państwa, tych, którzy swoją wrażliwością, którzy swoją aktywnością wspierają wszystkich potrzebujących z serdecznymi podziękowaniami. Dziękuję Państwu serdecznie za tą pomoc sąsiedzką, za te wszystkie gesty, gesty miłosierdzia, można powiedzieć. To jest naprawdę bardzo ważne w tym szczególnie trudnym okresie. Chciałbym również poinformować Państwa, że w związku z rozwijającą się pandemią koronawirusa ponownie ograniczyłem liczbę osób, pracowników, którzy przebywają stale w samym Urzędzie Miasta. Uważam to za działanie pożądane i słuszne, ponieważ chodzi o to, aby wyizolować jak największą grupę ludzi, którzy zdalnie mogą świadczyć pracę, natomiast nie chcemy narażać nikogo niepotrzebnie na jakieś niebezpieczeństwo. Chciałbym również tutaj odnieść się do kwestii samego Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Proszę Państwa, prosimy o kontakt z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej poprzez telefony lub drogę elektroniczną, czyli pocztę mailową. Chodzi o to, aby tych ludzi również izolować, tak aby nie ulegli oni jakiemukolwiek zarażeniu. Cóż by się stało strasznego, gdyby ta grupa zawodowa uległa jakiemuś, no niestety, nieszczęściu. Co wtedy z wypłatą świadczeń, na przykład 500+ czy innych, które są niezbędne do normalnego funkcjonowania bardzo wielu rodzin. Dlatego też proszę o zrozumienie, proszę o przyjęcie moich uwag jako troski o nasze wspólne bezpieczeństwo. A zagrożenie wcale nie ustąpiło. Ono się niestety, ale powiększa. Dlatego też bądźmy czujni i bądźmy solidarni. Bądźmy solidarni, tak aby rzeczywiście za czas jakiś spotkać się w zdrowiu i w takiej liczbie, jak obecnie tutaj żyjemy w naszym mieście. Pragnę Państwa poinformować o tym, że 25 marca złożyliśmy wniosek o dotację na rewitalizację centrum miasta i oczywiście Pałacu Potockich w Radzyniu. Oczywiście ubiegamy się o kwotę 22 milionów złotych. Wniosek został przyjęty, teraz czeka nas ocena formalna, a potem oczywiście ocena merytoryczna. Mam taką nadzieję, że wszystkie te działania będą dla nas pozytywne.
Kolejnym takim działaniem, które zostało już wcześniej zainicjowane, ale również istotne jest bardzo z punktu widzenia wielu mieszkańców naszego miasta, to jest to, że złożyliśmy wniosek o dotację na budowę instalacji fotowoltaicznych w naszym mieście i tu ubiegamy się o kwotę 412 tysięcy złotych. Ten wniosek jest już po ocenie formalnej, czekamy na dokonanie oceny merytorycznej. Nie wiemy jeszcze, jaki będzie wynik tych naszych starań, ale takie działania są podjęte. Uzyskaliśmy z kolei już w tej chwili dotację na tak zwaną termomodernizację części naszego obiektu, w którym się mieści Urząd Miasta i Urząd Gminy. Chodzi o salę konferencyjną wraz z zapleczem. Otrzymaliśmy dotację rzędu 433 tysięcy złotych, a wartość całego zadania to jest 877 tysięcy złotych. Ta różnica z górą tam 400 tysięcy złotych będzie pokryta przez Urząd Gminy w Radzyniu Podlaskim i Urząd Miasta. Tą inwestycję realizujemy solidarnie z panem wójtem gminy Radzyń Podlaski. Chciałbym również Państwa poinformować, że trwają prace związane z budową ulicy tak zwanej Przemysłowej. To jest taka robocza nazwa tej ulicy, to jest w okolicach oczywiście ulicy Budowlanych. Ta inwestycja realizowana jest przez firmę Strabag. Prace ziemne są już mocno zaawansowane. Na ten cel mamy przeznaczyć 3 miliony złotych, z tego 1 600 000 złotych to jest kwota z Funduszu Dróg Samorządowych. To jest ta pomoc państwa na to zadanie. Otrzymaliśmy również dotację rzędu 130 tysięcy złotych na renowację skrzydła wschodniego Pałacu Potockich w Radzyniu. Dotacji tej udzieliło nam Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Całość tego zadania, przewidywany koszt to jest kwota 274 tysięcy złotych. Myślę, że jeśli pozwolą na to warunki gospodarcze, ekonomiczne, zrealizujemy to zadanie. Chciałbym również poinformować wszystkich zainteresowanych funkcjonowaniem dziennego środowiskowego domu samopomocy dla osób niepełnosprawnych, tego domu, który znajduje się na bulwarach, że tam otrzymaliśmy zapewnienie o przyznaniu nam dotacji rzędu 150 tysięcy złotych na budowę windy. Łączny koszt tej inwestycji to jest kwota 274 tysiące złotych. Ta różnica 134 tysięcy złotych To jest wydatek własny miasta i Radzyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, która jest właścicielem tego obiektu. Ale myślę, że dla dobra tego domu, dziennego domu samopomocy jest to bardzo ważna inwestycja, ponieważ będziemy mogli zwiększyć liczbę uczestników. Jest to bardzo, bardzo ważna kwestia. Proszę Państwa, mimo tego, że tak jak powiedziałem, powtórzę jeszcze raz to, w związku z tym, że wielu pracowników Urzędu Miasta przeszło do pracy zdalnej, nie wszystkie sprawy, które Państwo zgłaszacie do nas, będą załatwione od tak zwanej ręki. Na niektóre działania proszę poczekać. Jest to wymuszone sytuacją, którą obecnie przeżywamy. Ale na ten czas, jak powiedziałem na samym wstępie, nie ma żadnego niebezpieczeństwa, nie ma bezpośredniego zagrożenia. Natomiast przygotowujemy się stale na ewentualne zmierzenie się z kolejnymi problemami, które tutaj mogą się również i u nas pojawić. Wszystkim Państwu życzę dużo zdrowia przede wszystkim i wiele takiej otuchy. Nie jesteście Państwo sami, jesteśmy w dużym gronie, będziemy wspierali się wzajemnie i myślę, że to jest ten pozytyw, który na dzisiaj nam towarzyszy. Pragnę jednak apelować jeszcze o jedno. Proszę Państwa, zachowajmy pełną dyscyplinę. Czy to przy okazji zakupów, czy przy okazji takiej chęci uczestniczenia w jakichkolwiek spotkaniach towarzyskich, tak aby te przykłady z Europy Zachodniej nigdy u nas nie pojawiły się. Bardzo Państwa o to proszę. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję bardzo.